Też będzie o panu przewodniczącym Petru, Wysoka Izbo, ale troszeczkę poważniej, ponieważ pan poseł Petru, pan przewodniczący w dniu 17 grudnia z tej mównicy powiedział nieprawdę, a tak mówiąc wprost skłamał, zwracając się do ministrów rządu Prawa i Sprawiedliwości oraz do posłów Prawa i Sprawiedliwości i oskarżając nas o to, że nie pracujemy i nie wywiązujemy się ze swoich obowiązków, ponieważ nie jesteśmy w stanie przygotowywać ustaw. Cytuję dokładne słowa pana posła Petru. Szanowni państwo, to nie Trybunał blokuje ustawy, to wy je blokujecie, bo ich nie zgłaszacie. Oświadczam moim wyborcom, wyborcom Prawa i Sprawiedliwości oraz wszystkim Polakom, że pan poseł Petru w tych słowach skłamał. Skłamał i zrobił to celowo, by zdyskredytować nowy rząd i nowy Sejm w oczach obywateli. Prawda, szanowni państwo, jest zupełnie inna. Od 12 listopada 2015 roku, czyli od dnia zaprzysiężenia Sejmu ósmej kadencji, minęło dokładnie 40 dni. W tym czasie rząd Prawa i Sprawiedliwości skierował do Laski Marszałkowskiej 7 projektów ustaw, natomiast Klub Poselski Prawo i Sprawiedliwość aż 28 projektów ustaw. Także prezydent naszego kraju, pan Andrzej Duda, jest na tej niwie bardzo aktywny. Wszystkie te projekty to są ustawy z jednej strony nowelizowane albo całkiem nowe projekty. Natomiast Klub Poselski Nowoczesna przez ten okres nie szczyci się ani jedną inicjatywą ustawodawczą. Nowoczesna Ryszarda Petru do tej pory nie złożyła w Sejmie ani jednego projektu ustawy i jest jedynym takim klubem o tak niekorzystnej statystyce. Powtarzam, zero ustaw złożonych przez Nowoczesną. Nie będę wnikać, czy to z powodu lenistwa, czy to z powodu nieumiejętności, to nie moja sprawa, natomiast chciałem wygłosić to oświadczenie, żeby przekazać wszystkim Polakom, że słowa wypowiedziane przez pana posła Petru w dniu 17 grudnia 2015 roku na tej sali są po prostu kłamstwem. Uspokajam i zapewniam Polaków, że jako Prawo i Sprawiedliwość bardzo mocno pracujemy nad naprawą Polski i zapewniam, że wbrew temu, co mówią nasi oponenci, dajemy radę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Teraz.